Spotykamy się dzisiaj na Balu Rolnika. Organizujemy wraz z firmą DeHeus. Przybędzie do nas ponad 380 osób. Będzie to duże grono naszych klientów, których obsługujemy na co dzień. Jest nam niezmiernie miło, że mamy tylu wiernych i cennych dla nas klientów.
Już tylko minuty dzielą nas od naszego balu rolnika, który organizujemy wspólnie z firmą DeHeus oraz naszymi klientami. Myślę, że impreza będzie udana.
Na co dzień spotykamy się na gruncie zawodowym. Dzisiaj jest okazja, żebyśmy wspólnie pobawili się, spędzili ten czas w miłej atmosferze. Będzie to okazja do zacieśnienia relacji, także mam nadzieję na udaną zabawę.
Dobry wieczór Państwu! Jacy wszyscy fantastycznie, zdyscyplinowani, pięknie odpowiadają. Czy Państwo mnie słyszą? Jak w szkole. Czy Państwo mnie niestety widzą? No, umiarkowana satysfakcja. Panie i Panowie, dobry wieczór. Kłaniam się bardzo gorąco, z wielką radością polskim rolnikom. Na dzisiejszym Balu Rolnika, co tu dużo mówić, krótko i na temat. Zorganizowany przez Państwa, dla Państwa, przy udziale przyjaciół z firmy ALDO i DeHeus. I teraz dużo oklaski, proszę zentuzjazmowanego tłumu.
Niezwykle cieszymy się, że po kilku latach przerwy wymuszonej pandemią możemy znów spotkać się z Państwem w takiej formule.
Na co dzień widujemy się często, jednak na gruncie zawodowym okoliczności tych spotkań są skrajnie odmienne od dzisiejszych. Dlatego pragniemy wraz z Państwem wykorzystać tę atmosferę do przełamania rutyny, bo wszyscy na to zasłużyliśmy.
Chcemy, aby ten bal był okazją do oderwania się od codziennych obowiązków, do odreagowania i do doskonałej zabawy. Zanim jednak oddamy mikrofony i rzucimy się w wir zabawy, chcielibyśmy podziękować Państwu za zaufanie, jakim nas i naszego kluczowego partnera, firmę DeHeus, Państwo obdarzyli. W trosce o dobrą zabawę zostawmy na boku codzienne troski i korzystajmy z wszystkich przygotowanych na dziś atrakcji.
Życzymy udanej zabawy.
Dziękujemy.
Bartku, tak szczerze powiedz mi poważnie. Czy twoja wiedza o DeHeus to przypadek, strzelałeś, klikałeś, czy po prostu wiesz, co dla twojego bydła najlepsze?
No wiem, to nie był przypadek.
A więc twoja wiedza jest fenomenalna. Mam nieodparte wrażenie, że potrzebujesz wiadra z poduszką i zestawem gadżetów. Wchodzisz w to?
Wchodzę.
Proszę o wielkie owacje dla Bartka! Dzięki, Bartku. Wszystkiego dobrego. Mistrz wiedzy o DeHeus. Pamiętajcie, DeHeus, jeżeli już, to tylko wali.
Wielkie brawa, wielkie brawa dla tej wspaniałej szóstki młodych ludzi, drodzy Państwo. Wielkie brawa.